Y, Cześć moi kochani y, widzowie. Y, Tutaj ja, wasza kolorowa L P S T V i dzisiaj ym, chciałam wam powiedzieć, ogłosić, że mm, w głosowaniu wygrał, ym, wygrał Q and A i pod tym filmem y, proszę, żeby mm, każdy widz, no przynajmniej dużo widzów, y, napisało <clears throat> mi pytania do Q and A. Ym, Ja te pytania, poczekajcie, dzisiaj jest mm, piątek. Ja te pytania zbieram y, do y, niedzieli y, i po prostu w poniedziałek pojawi się y, Q and A, mm, albo w niedzielę wieczorem. Nie, w poniedziałek. Ym, a jakby się coś zmieniło, to po prostu wam dam znać. Y, oczywiście ja przez weekend będę nagrywać, y, tylko was poinformuję, że będzie y, dwadzieścia faktów o mnie, y, więc y, przygotujcie się mm, w niedzielę, nie, czy w sobotę, nie wiem. Y, pojawi się y, dwadzieścia faktów o mnie, więc y, oglądajcie mój kanał, y, no i do zobaczenia. Pa!